Kreatywne spotkanie liderów online. Milena Sławińska, bardzo serdecznie Państwa witam i zapraszam do tego, abyście byli z nami przez najbliższych kilka godzin, bo to jest taki czas, kiedy chcemy wspólnie zastanowić się, poddać pod refleksję to, kim jest lider współczesny, jaka jest jego rola, a to miejsce będzie dzisiaj spotkaniem bardzo różnych liderów z różnych środowisk, zajmujących się różnymi obszarami, także z zakresu organizacji poza, pozarządowych. No i na początku lider, który nam to wszystko zorganizował, Andrzej Dubiel, prezes Stowarzyszenia MuzaDei. Witaj, Andrzeju.
Witam. Cześć Milena, witam wszystkich serdecznie, tych, którzy nas śledzą za pośrednictwem internetu. Ta konferencja jest jedyna w swoim rodzaju. Mieliśmy się spotkać normalnie na pięknej sali konferencyjnej, ale ze, z wiadomych względów jesteśmy tu, w tym miejscu, w M V Studio i mam nadzieję, że to nam pomoże i sprawi, że to faktycznie będzie jedyne w swoim rodzaju, jedyna w swoim rodzaju konferencja online. Jedyna taka.
Od kilku miesięcy trenujemy już to bycie online. Wszyscy, myślę Państwo również. Wy też to działanie w internecie trenujecie od dawna. Przed chwilą widzieliśmy spot Fundacji MuzaDei. Czym się zajmuje MuzaDei?
Stowarzyszenie MuzaDei na co dzień przede wszystkim działa na rzecz promocji kultury i też um, wzmacniania więzi rodzinnych. Wszystkie nasze wydarzenia, projekty, które realizujemy, są prorodzinne. W naszej ofercie mamy, mamy bogatą ofertę dedykowaną dla dzieci, także tych najmłodszych, dla młodzieży, dorosłych, także seniorów. No, czas internetu jest wyjątkowy. My oczywiście wiele naszych wcześniejszych wydarzeń robiliśmy już online, ale tego rodzaju konferencje to jest pierwsza taka produkcja, trochę wymuszona, ale cieszymy się, bo to jest nowe wyzwanie i mam nadzieję, że ci wszyscy, którzy nas oglądają i będą z nami przez te kilka godzin, będą na koniec dnia zadowoleni i posiądą nie tylko duży bagaż wiedzy, ale też kontakty do wielu ciekawych osobowości.
A skąd pomysł, aby na taki temat konferencję zorganizować?
No, wiem to ja, wiem ty, myślę, że wszyscy Państwo wiedzą, że nikt liderem tak naprawdę się nie rodzi. No, rodzą się ludzie, którzy mają jakieś predyspozycje. No to tak jak w sporcie, jak w futbolu na przykład. No, są młodzi, którzy mają ogromny talent i są młodzi z mniejszym talentem, ale odnoszą sukces tylko i wyłącznie ci, albo przede wszystkim ci, którzy ciężko i rzetelnie pracują. I stąd zrodził się taki pomysł, aby stworzyć taką platformę spotkania liderów organizacji pozarządowych, tak jak było tu wspomniane, ale też instytucji publicznych, samorządowych, też sektora prywatnego. Ten styk spotkania między liderami tych wszystkich zarówno organizacji pozarządowych, instytucji publicznych i prywatnych. I ja jestem przekonany, że taka platforma spotkania, czy dzisiaj online, czy w przyszłości normalnie, zaowocuje współpracą, zaowocuje rozwojem osobowym każdego z nas, bo każdy z nas tego potrzebuje, ale też doprowadzi do synergii między różnymi organizacjami, co pomoże zrealizować jeszcze większe projekty i wspólnie razem można dużo więcej.
MuzaDei też działa jako organizacja pozarządowa. Korzystacie ze wsparcia. Z jakiego wsparcia?
Dzisiejszą konferencję ignisDei, Kreatywne Spotkanie Liderów, możemy, jest dofinansowana z Narodowego Instytutu Wolności w ramach Programu Rozwoju Organizacji Obywatelskich i bez tego wsparcia nie byłaby możliwość organizacji tej konferencji, ale w ogóle nie bylibyśmy w stanie jako stowarzyszenie się rozwijać. I to ta konferencja ma też służyć temu, aby ci, którzy nas oglądają, pozna, poznali właśnie możliwości Narodowego Instytutu Wolności. Bo ja sam, będąc prezesem stowarzyszenia i, i współpracując z różnymi organizacjami, widzę, jak oni ode mnie dowiadują się, że taka w ogóle instytucja jak N I W funkcjonuje, jest i ma bogatą, szeroką ofertę dla tych organizacji pozarządowych, które chcą się rozwijać.
Czyli dzisiaj budzimy liderów?
E, budzimy i zachęcamy do rozwoju, zdecydowanie.
A powiedz jeszcze, Andrzeju, kogo zaprosiliście, z kim będziemy dzisiaj mieli okazję się spotkać?
No, będzie wielu y, fantastycznych osobowości, osobowości tu dzisiaj. Nie wszyscy będą być mogli, będą być z nami tutaj w studiu, ale będziemy się łączyć. Wśród prelegentów między innymi Andrzej Sobczyk, Igor Zalewski, Iza i Piotr Hermanowie. Będzie pan Wojciech Kaczmarczyk, dyrektor Narodowego Instytutu Wolności, pan Piotr Mazurek, szef gabinetu wicepremiera Piotr, profesora Piotra Glińskiego. Będzie też Maciej Gnyszka, Kornel Dulemba, Dariusz Tworzydło. Tak jak już wcześniej mówiłaś, to jest spektrum wielu fantastycznych ludzi, którzy prezentują różne organizacje. Będą to specjaliści odnośnie public relations, specjaliści, producenci filmowi, specjaliści, którzy zajmują się, o zapomniałem, Aneta Liberacka, Stacja siedem, czyli przedstawiciele organizacji pozarządowych, które też działają w obszarze mediów. Będzie Kornel Dulemba, który zajmuje się marketingiem internetowym, e-commerce'em i będzie mówił o, o kulturze organizacji. Także myślę, że tu spektrum wiedzy dla każdego, który nas śledzi.
Kiedy zacząłeś myśleć o sobie? Kiedy nazwałeś siebie liderem? Pamiętasz ten moment?
Nie nazywam się liderem. Ja myślę, że ja jestem właśnie w tej...
Czy dzisiaj jesteśmy po to, żebyś odpowiedział sobie na to pytanie, w jakim miejscu jesteś?
Tak, to jest trafienie w dziesiątkę. Tak? Ja potrzebuję się rozwijać i dlatego cieszę się, że mam możliwość organizacja, organizowania takiego właśnie wydarzenia i wspólnie z całym zespołem MuzaDei, a także z naszymi współpracownikami jesteśmy tu, aby korzystać z tego, co będą nasi szacowni goście mówić, aby czerpać i żeby budować platformę do dalszej współpracy z każdym, który tutaj się pojawi i będzie.
Ponieważ już zaraz tutaj pojawi się na przykład Igor Zalewski ze Stowarzyszenia Akademia Retoryki, ale będziemy, będę go pytać o to, o co chcę zapytać teraz ciebie i będę pytać wszystkich panelistów. Jaka według ciebie jest rola lidera?
Lider to przede wszystkim w moim przekonaniu musi patrzeć kilka lat do przodu, musi odważnie stawiać zadania, musi mieć świadomość, że nie wszystkie projekty, które chce zrealizować, które ma gdzieś w głowie, mu się rodzą i które pomału wdraża, że niektóre z nich mogą być porażkami, ale te porażki są po to, aby wyciągać wnioski, aby być...
No to taka smutna konstatacja na początek.
No ale to nie, nie, nie smutno, to jest bardzo właśnie, właśnie bardzo budujące, ale to nie wszystkie, ale trafią się porażki i te porażki trzeba potrafić przekuć w sukces.
Założyć, że, że, że odniesiemy porażkę?
I po to też jest ta konferencja, aby każdy z nas, będąc liderem, budując zespoły, realizując projekty, podejmując różnego rodzaju wyzwania, miał świadomość, że może to przynieść wiele trudów, ale na końcu zawsze jest sukces. A do tego wymagana jest rzetelna, systematyczna praca i mam nadzieję, że ta konferencja będzie do tego ludzi zachęcała.
Ja na pewno nie zdradzę żadnej tajemnicy, że jesteś mężem, że jesteś ojcem. Wychowujesz, li- wychowujesz liderki.
Trzech córek. O, o tak, no patrząc na moje córki, to to są liderki.
Myślisz tak o dziewczynach?
Zdecydowanie. No ale to jest całkiem inna relacja moja do, do, do córek, ale no mają, o, to są osobowości, które są, mają szansę być dużymi liderami, ale też ogromna, ogromna praca przed nimi.
Ja się cały czas zastanawiam, gdybym siedziała teraz po drugiej stronie, trochę jestem po tej drugiej stronie ekranu, monitora, czy można określić jakiś taki punkt w życiu, który powinien być dla nas no, tym miejscem, gdzie stawiamy sobie to pytanie o to, czy ja jestem tym, który powinien wyjść do przodu jako lider, czy jestem tym, który powinien budować zespół gdzieś z tyłu. Jest taki moment, dobry moment?
Myślę, że całe nasze życie nas uczy tego, że jesteśmy liderami, bo mówimy tutaj nie tylko o liderze, który jest prezesem stowarzyszenia, prezesem firmy, dyrektorem jakiegoś departamentu w korporacji czy, czy w instytucji publicznej. Myślę, że każdy, musimy budzić tą świadomość w społeczeństwie, że każdy ma szansę być liderem. Na, może liderem na chwilę, na tydzień, ale tam, gdzie jest, może pełnić rolę lidera i wszyscy, którzy wokół niego są, mogą zacząć na niego patrzeć jak lidera. No, nawet w, w takich małych organizacjach jak ro, rodzina.
Chcesz powiedzieć, że Chcesz powiedzieć, że wszyscy dzisiaj się musimy zmierzyć z tym tematem jakoś?
No, no, no i tak, myślę, że każdy z nas, każdy człowiek ma w sobie e, potencjał bycia liderem. Mniejszy bądź większy, ale od nas zależy, czy chcemy to rozwijać, wdrażać i, i właśnie te cechy przywódcze w sobie rozwijać.
Powiedziałeś na początku, miało być inaczej. Mieliśmy się spotkać w dużej sali konferencyjnej, siąść obok siebie, patrzeć sobie w oczy, później pić wspólną kawę i dzielić się przemyśleniami. Tak się nie stało, ale czy to jest osta- czy to już jest kropka? Czy ta konferencja to jest kropka, czy mamy jeszcze propozycje inne?
Nie, zdecydowanie nie. To jest premierowa edycja, wyjątkowa, bo online, ale na pewno będziemy kontynuować. Już myślimy. No ja tak mam na przykład, że tu już poszło, ta konferencja startuje i fajnie będzie, cieszę się i pozdrawiam wszystkich tych, którzy oglądają, ale już myślę, co za rok, jak ta konferencja się powinna rozwijać, jakie elementy powinniśmy dodać, co w tym roku mogliśmy zrobić lepiej, co wymusiła sytuacja, ale na pewno nie jest to ostatni ignisDei i myślę, że tego rodzaju spotkania liderów będziemy organizować częściej.
Andrzej Dubiel, prezes Stowarzyszenia MuzaDei, organizator dzisiejszej konferencji. W krótkim wprowadzeniu, mam nadzieję, że Andrzeja jeszcze usłyszymy. Państwa już teraz zapraszamy do tego, abyście byli aktywnymi słuchaczami, abyście poddawali pod refleksję te tematy, które dzisiaj Wam zaproponujemy.